Zagrajmy w Nosacze grę fabularną. Po otwarciu pudełka wita nas krótka instrukcja. W tej grze przeżyjemy przygodę w świecie nosaczy, które próbują zasiedlić na polecenie króla niebezpieczną i magiczną puszczę. Dzielimy się na rolę narratora, który rozpoczyna i prowadzi historię, oraz graczy odgrywających postacie, których wspólnym celem jest wykonanie zadania, które wymyśli narrator. W tej grze współpracujemy, nie rywalizujemy, a nasze przygody ułożą się w niesamowitą historię, która będzie jak odcinek kreskówki. Zaczynamy? W pudełku znajdziemy też nosariusz z przyjaznym spisem treści. Znajdziesz tu porady, jak grać i informacje o świecie nosaczy, które wzbogacą wasze historie. W pudełku znajdziemy też ekran narratora, dwie kostki i dwadzieścia serduszek oraz karty. Karty narratora z kolorowymi rewersami, karty graczy z czarno-białymi rewersami, kartę wiedza powszechna, spis treści nosariusza oraz karty działań, które powiedzą Ci, co robić w trakcie gry. Z tyłu kart działań znajdziesz też tabelki, które przydadzą się później. Zacznijmy od przygotowania narratora. Rozłóż przed sobą ekran tabelkami w Twoją stronę. Te tabelki to generatory. W trakcie gry możesz w każdej chwili rzucić kostką, wylosować informacje o świecie gry i wprowadzić ją do przygody. W tej grze możesz wymyślić wszystko. Dosłownie wszystko, a elementy gry służą do wspierania Twojej wyobraźni. Ekran rozstawiony. Następnie wylosuj po jednej karcie miejsce, przygoda, poszlaka i zagrożenie. To będą elementy naszej historii. Rzuć kostką i wylosuj po jednym punkcie z tabelki na każdej z kart. Oznacz wylosowany punkt serduszkiem. Teraz wymyśl na podstawie kart przygodę dla Twoich graczy. Możesz nawet skorzystać z formułki w instrukcji. A jeśli chcesz dać popłynąć swojej fantazji, możesz wymyślić dowolną historię, która przyjdzie Ci do głowy na podstawie tych czterech kart. Masz na to chwilę, ponieważ gracze przygotowują się do rozgrywki. Przejdźmy więc do przygotowania graczy, a Ty możesz zapoznać się z nosariuszem. Nie jest to konieczne, ale pomaga w wymyślaniu przygód. Gracze. Zostaniesz bohaterem, jak w kreskówce lub w grze wideo. Nie rywalizujesz z innymi graczami. Współpracujecie, by wykonać zadanie narratora. Możesz zagrać jedną z czterech postaci. Bohateracz jest wytrzymały i rozwiąże każdy problem mieczem. Kuglarz kształtuje rzeczywistość sztuką i wykonuje akrobacje. Leśnicz wie, jak przeżyć w puszczy, tropić i polować. A zielarz zrobi miksturę na każdą okazję i korzysta z mocy żywiołów. A teraz wybierz swoją postać i dobierz jej jedną kartę wiedzy. Każda postać ma trzy różne karty wiedzy, dzięki czemu nawet jeśli chcecie zagrać jako dwoje bohateraczy, będą się od siebie różnić i będą wyjątkowi. Karty wybrane?
Ułóż na karcie postaci serduszka i zapoznaj się z kartą działań. Kiedy jesteśmy wszyscy gotowi do gry, narrator opowiada wstęp przygotowany na podstawie kart. Na przykład jesteście w pasiece, której wszystkie okiennice są zamknięte. Waszym zadaniem jest przegnanie dytka, które gubi nosacze w puszczy. Wiecie, że nosacze błądzą ostatnio w drodze do pasieki, ale musicie uważać na wędrujące w pobliżu grzyby. Teraz czas na graczy. Zadawaj pytania, by dowiedzieć się więcej o świecie gry. Narrator wymyśla odpowiedzi, losuje je z ekranu lub znajdzie je w nosariuszu. To gra wyobraźni, więc nie ma dobrych i złych odpowiedzi, a twoja rozgrywka to twoja bajka. Na przykład można zadać pytanie, jaki nosacz ostatnio się zgubił? Narrator może odpowiedzieć jak chce. Wymyślić, jaki nosacz się zgubił lub wylosować nosacza pobocznego z tabeli na ekranie narratora. I odpowiada graczowi. To był pocztowy, który wiecznie się krząta i pracuje i wierzy, że nie ma zupełnie złych nosaczy. Na podstawie nowych informacji gracze mogą podejmować kolejne działania. I tak toczy się gra. Możesz też robić ruchy w świecie gry. Opisać, gdzie idzie twoja postać, z kim chce porozmawiać, a narrator odpowiada, jak na ten ruch reaguje świat. Możecie rozmawiać z postaciami w świecie gry, możecie odgrywać te rozmowy, albo po prostu opowiadać o tym, że wasze postacie rozmawiają z nosaczami pobocznymi. Osoby z zacięciem aktorskim na pewno będą czerpały frajdę z odgrywania postaci, natomiast nie jest to konieczne dla dobrej zabawy. A jeśli chcesz zrobić coś ryzykownego, będzie to akcja. Rzuć kostką, a narrator zinterpretuje, jak poszło twojej postaci. Przykład. Chcę przejść przez rzekę. Wyrzuciłem trójkę i narrator wymyśla na przykład nie udało ci się, ale zauważasz ślad dytka po twojej stronie rzeki. Czyli nie udało nam się, ale dzieje się coś pozytywnego. Narrator może też dać ci utrudnienie, jeśli uzna akcję za wyjątkowo trudną. Wtedy rzucasz dwoma kostkami i wybierasz niższy wynik. Jeśli potrzebujesz wsparcia z byciem narratorem, w Nosariuszu znajdziesz rozwinięte informacje z kart, na przykład plan pasieki, który jest również dostępny do pobrania za darmo dla posiadaczy, informacje o zagrożeniach, czy porady, z jakich tabelek losowych korzystać i jak prowadzić przygody. Mamy za sobą pytanie, ruch, akcję, czas na ostatnie działanie, czyli konflikt.
Kiedy w naszej przygodzie spotkamy zagrożenie, możemy z nim wejść w konflikt. Możesz go rozwiązać jak tylko zechcesz. Wszystko zależy od twojej wyobraźni oraz od podatności i odporności zagrożeń. Każde zagrożenie ma serduszka, jak twoja postać. Od liczby serduszek zależy poziom trudności zagrożenia. Jak działają konflikty? Trochę jak bardziej złożone akcje. Mówisz, jak twoja postać chce rozwiązać konflikt. Narrator sprawdza, czy zagrożenie jest podatne lub odporne na twoją metodę rozwiązania konfliktu. Na przykład wędrujące grzyby są podatne na miecz. Gracz o tym nie wie, natomiast jeżeli bohateracz chciał użyć miecza, żeby rozwiązać konflikt z wędrującymi grzybami, to narrator mówi, że gracz może rzucić dwa razy kostką i wybrać wyższy wynik. Narrator odczytuje wynik z tabelki konfliktu, która różni się od tabeli akcji. Konflikty mogą skończyć się bardzo szybko lub trochę trwać, jak w prawdziwym życiu. Jeśli wyrzucimy sześć, kończymy konflikt od razu w taki sposób, w jaki zadeklarowaliśmy. Czyli jeżeli chcesz oswoić niedźwiedzia, udało ci się oswoić niedźwiedzia. Ale jeśli wyrzucimy jeden lub stracimy wszystkie serduszka, następuje najgorszy rezultat, który jest opisany w nosariuszu i jest unikalny dla każdego zagrożenia. Nasze postacie nie giną, ale muszą poradzić sobie z konsekwencjami przegranego konfliktu. Nadaje to dodatkowego kolorytu przygodzie. W trakcie przygody może się pojawić jeden konflikt, ale może się również pojawić ich więcej. Wszystko zależy od tego, jak narrator prowadzi i od spotkań losowych, które wylosujecie, ponieważ w podróży mogą spotkać was perypetie. I tak toczy się wasza przygoda, tak toczy się gra, aż narrator i rzuty kostką doprowadzą was do jej rozwiązania. Taka rozgrywka trwa godzinkę lub dwie. Może też trwać krócej lub dłużej. W świecie gry możesz zrobić naprawdę wszystko, co tylko zechcesz, bo świat nosaczy to kreskówka, gdzie wszystko, co się rymuje, musi być prawdą, a absurdalnie znaczy dobrze. W nosaczach możesz się bawić jak chcesz. Układać jakie chcesz historie, a gra jest pomocą dla twojej wyobraźni. Kończymy poradnik, a ty ruszaj na przygodę ze swoją drużyną. Miłego grania!